Wiadomość od Boga. Mój ukochany synu, mogą być fizycznie blisko, ale są daleko od prawdy, daleko od miłości, daleko od sprawiedliwości. Twoi sąsiedzi, ci, którzy powinni byli stać po Twojej stronie i wspierać Cię, potajemnie knują, szukając sposobów, by rzucić cień na błogosławieństwa, które na Ciebie wylałem. Każdy szept, który rozprzestrzeniają, każda plotka, którą tworzą, jest nicią mającą Cię odciągnąć od pokoju i łaski, które Ci dałem. Nie lekceważ powagi ich intencji, bo widzę, jak się zbierają, jak sieją ziarna zwątpienia wokół Ciebie. Pragną zerwać Twoje więzi, obizolować Cię, sprawić, byś zwątpił w swój cel i poczuł się niegodny mojej łaski. Tak, ich zamiary nie są przypadkowe ani nieszkodliwe. Spiskują z zamiarem, starając się podważyć łaskę, którą otrzymałeś. Są zniewoleni zazdrością i zaślepieni własnym brakiem, dlatego zatruwają serca wokół ciebie, mając nadzieję, że odwrócą innych od ciebie. Ale nie zniechęcaj się, nie pozwól, by ich działania sprawiły, że twój duch się zachwieje. Ja, Pan, Twój Bóg, jestem Twoją tarczą. Gdy zamkną jedne drzwi, otworzę trzy inne, tam, gdzie oni nie mogą sięgnąć. Gdy będą szeptać przeciw Tobie, będę głosem prawdy, który otoczy Cię moją potężną ochroną. Myślą, że odcinając więzi i blokując tych, którzy Cię wspierają, zdołają zatrzymać Twoją drogę. Ale ich wysiłki są daremne. Ścieżki, które dla Ciebie stworzyłem, są utkane z zamysłem. Ścieżki, których żadna ręka nie może przerwać. Choć będą Cię popychać, próbować uwięzić w sieci kłamstw, moja prawda jest silniejsza, a moja moc niezłomna. Mój ukochany, przy każdym Twoim kroku jestem tam, usuwając grazi, odchylając każdą broń skierowaną przeciw Tobie. Twój los, Twoje więzi i Twój cel są bezpieczne w moich rękach, a nie w ich. Wiedz o tym, oni, nieświadomie, są częścią procesu oczyszczania, który w Tobie przeprowadzam.
Są tylko narzędziami, których używam, by wzmocnić Twoją determinację, przybliżyć Cię do mnie, nauczyć Cię rozeznania i mądrości wobec oporu. Każde kłamstwo wypowiedziane przeciw Tobie stanie się kamieniem w twierdzy prawdy, którą buduję wokół Ciebie. Za każdą więź, którą będą chcieli zerwać, zapewnię jeszcze silniejsze połączenie z duszami, które są zgodne z Twoim celem i przynoszą światło, a nie cień, do Twojego życia. Mój ukochany, zrozum, że choć ich działania mogą boleć, nie mogą dosięgnąć Twojego ducha, chyba że im na to pozwolisz. Wzywam Cię teraz, byś podniósł wzrok, byś zobaczył poza ich działaniami, byś wiedział, że ich ataki to tylko zanikające szepty wroga, który już wie, że został pokonany. Są prowadzeni przez strach, przez zazdrość, przez serca, które jeszcze mnie nie znają. Ale ty zostałeś wezwany, by się wznieść ponad to, by pozostać niewzruszonym, zakotwiczonym w pewności, że moja ręka nad Tobą jest większa niż jakikolwiek opór przed Tobą. Nie dawaj im swojej uwagi, daj ją mnie. Na każdą plotkę wypowiadam słowo prawdy nad Tobą. Na każdą próbę obizolowania Cię wysyłam moich aniołów, by obozowali wokół Ciebie. Na każde ziarno zwątpienia, które sieją, wylewam moją miłość i zapewnienie, by Cię karmić. Myślą, że wygrywają, ale są ślepi na moc tego, który idzie przed Tobą, tego, który wyznaczył Twoją ścieżkę i okrył Cię łaską. Ja jestem Twoją twierdzą, Twoim wybawicielem i nawet ich ataki wykorzystam, by Cię podnieść. Nadchodzi czas, gdy wszystko, co w tajemnicy zasiali, zostanie ujawnione. Każde szeptane kłamstwo wypłynie na powierzchnię, a świat ujrzy ich oszustwo. I w tym momencie moja chwała zajaśnieje nad Tobą jeszcze jaśniej, a prawda o tym, kim jesteś we mnie, stanie się niezaprzeczalna. Zrozumieją, że walczyli przeciwko dziecku Najwyższego, a ich plany rozpadną się jak pył wobec mocy mojego słowa. Uśmiechy i uprzejme skinienia, lecz ich serca skrywają złą wolę.
Wypaczyli to, co dla Ciebie uczyniłem, zmanipulowali błogosławieństwa, które Ci dałem i użyli Twojego imienia w sposób mający Cię pomniejszyć, zbrukać i rzucić w cień. Nawet teraz rozmawiają między sobą, siejąc ziarna zwątpienia i wywołując burzę oszczerstw, która ma Cię odciąć od wsparcia, od miłości i od zachęty, które pochodzą od tych, których umieściłem w Twoim życiu. Pragną Cię obizolować, sprawić, byś zakwestionował dobroć, którą ja, Twój Bóg, wylałem na Twoje życie. Ich zazdrość ich zaślepia, a w tej ślepocie atakują językami ostrymi jak miecze, próbując zerwać każde połączenie, które przynosi Ci radość, które daje Ci życie, które przybliża Cię do mnie. Znam ból, który czujesz, cierpienie widzenia tych, których uważałeś za przyjaznych sąsiadów, przemieniających się w postacie zła, szepczących w cieniu, knujących bez innego celu niż Cię zniszczyć. Ale nie trać ducha, mój ukochany, z powodu tego, co czynią w ciemności. Ukażę wszystko w świetle, zaufaj mi. Ja jestem Bogiem, który widzi wszystko, nawet to, co jest ukryte przed Twoimi oczami. Widzę ich spotkania, słyszę ich rozmowy i znam ich zamiary. Knują, by Cię poniżyć, ale nie mogą pokonać wysokości, do których Cię wznoszę. Na każde kłamstwo, które wypowiadają, ogłoszę nad Tobą prawdę. Na każdą plotkę, którą szerzą, okryję Cię łaską. Moja ręka jest nad Tobą silniejsza niż jakikolwiek atak, jaki mogliby kiedykolwiek przypuścić. Mogą myśleć, że ich słowa mają moc, ale moje słowa są ostateczne, niezłomne, wieczne i zapieczętowane moją miłością. Trwaj mocno, bo ja jestem z Tobą. Każda obelga, którą rzucają, każde zwątpienie, które próbują zaszczepić w sercach tych, którzy Cię kochają, powróci do nich. Wierzą, że izolując Cię, Mogą kontrolować wynik. Wierzą, że odwracając innych od Ciebie, wpędzą Cię w rozpacz. Ale mój umiłowany, nie znają głębi mojej miłości do Ciebie. Nie potrafią pojąć mocy, która w Tobie mieszka przez mojego ducha. Gdy oni usiłują odciągnąć Cię od Twojego przeznaczenia, ja układam kamienie Twojej przyszłości, toruję drogę, której żadna plotka, żadne kłamstwo, żadna próba zniszczenia Twojej reputacji nie będzie w stanie zablokować. Spójrz na mnie, bo wzmacniam Cię już teraz. Te próby, choć bolesne, wyostrzają Twojego ducha, czynią Cię odpornym, mądrym i roztropnym. Tam, gdzie kiedyś mogłeś dać się zwieść ich słowom, teraz stoisz niewzruszony, głęboko zakorzeniony w mojej prawdzie. Zobaczą, jak ich wysiłki zawodzą, bo otaczam Cię ochronnym płotem, barierą, której ich złość nie może przekroczyć. Nawet gdy rozprzestrzeniają kłamstwa, poślę do Twojego życia nosicieli prawdy głosy zachęty, wsparcia i miłości, których żaden sąsiad nie zdoła uciszyć. W swojej zazdrości ujawnili swe serca, okazali się naczyniami podziału, a nie jedności. A jednak, mój umiłowany, ja jestem Bogiem odkupienia. Gdy oni spiskują, ja działam w Tobie dla większego dobra, dla wiecznego celu, który góruje nad ich małostkowymi plotkami i ograniczonymi intrygami. Twój cel jest większy niż ich słowa. Twoja droga wyższa niż ich zasięg. Bo powołałem Cię, byś chodził w prawości, trwał w wierze i szedł naprzód z pewnością, że to ja jestem tym, który Cię broni. Nie odpłacaj, nie szukaj zemsty. Zostaw ich słowa, ich oskarżenia i intrygi mnie, bo ja jestem Twoim ostatecznym sędzią. Ja jestem tym, który widzi wszystko i nie pozwolę, by mój wybrany został skrzywdzony bez ochrony. Za każdym razem, gdy zbierają się, by mówić o Tobie źle, moi aniołowie stoją na straży, słuchają, obserwują i chronią.
Nie stanie Ci się żadna krzywda, moje dziecko, tak długo, jak chodzisz w moim świetle, bo moje światło rozprasza każdą ciemność. Możesz się zastanawiać, czemu pozwalam im nadal działać, czemu nie uciszam ich głosów od razu. Wiedz, ukochany, że każde słowo, które wypowiadają, kształtuje ich własny los. Ich kłamstwa, zazdrość i złośliwość tworzą wokół nich łańcuchy. Są zaślepieni goryczą, zniewoleni zazdrością, związani nienawiścią. A ty jesteś wolny. Wznosisz się ponad to, nietknięty przez więzy, które ich krępują. Oddzieliłem cię, mój umiłowany, i ci, którzy pragną cię skrzywdzić, pewnego dnia ujrzą własne czyny odbite w lustrze. Stań mocno, bo wznoszę cię ponad hałas, ponad kłamstwa, ponad ataki. Przygotowuję dla ciebie stół wobec twoich wrogów, ucztę błogosławieństw, czci i łaski, której nie będą mogli dotknąć. Gdy oni szepczą w ukryciu, ja wywyższę cię publicznie. Gdy próbują zrujnować twoją reputację, ja cię uwielbię jako świadectwo mojej mocy, mojej miłości i mojej ochrony nad tobą. Oni zobaczą i poznają, że należysz do mnie, że jesteś ukochany, że jesteś chroniony. Ich intrygi upadną, a ty będziesz stał wyprostowany, nietknięty, zwycięski, otoczony moim pokojem. Mój umiłowany, niech żaden strach nie zagości w twoim sercu. Ich plany są niczym wobec mnie. Ja jestem Bogiem wszelkiej mocy, wszelkiej siły i wszelkiej ochrony, a moje słowo nad tobą jest ostateczne. Jesteś błogosławiony, jesteś wybrany, jesteś kochany i żaden sąsiad, żadna plotka, żaden atak nie zmieni prawdy o tym, kim jesteś we mnie. Niech mówią, niech spiskują, bo ich słowa są jak pył na wietrze. Moje słowo jest fundamentem, na którym stoisz. I żadna broń wymierzona przeciw tobie nie odniesie sukcesu. Jestem z tobą teraz i na zawsze. Idź więc naprzód z ufnością, niech żaden strach cię nie dotknie, nawet gdy będą próbować cię zniszczyć. Buduję cię, Umacniam Twoje kroki na fundamencie, którego nie można zachwiać. I gdy nadal będziesz mi ufać, sprowadzę więzi z mojego wyboru, relacje pobłogosławione moją ręką, które Cię wzmocnią, podniosą i przybliżą do celu, jaki przed Tobą postawiłem. Ich działania nie mogą umniejszyć planów, które mam dla Ciebie, one tylko potwierdzają, że zostałeś oddzielony, wybrany do celu, którego żaden ludzki plan nie zdoła obalić. Trwaj mocno, mój umiłowany, w świetle mojej prawdy. Pamiętaj, że moja miłość do Ciebie jest niezachwiana, moja ochrona nieustanna, a moje plany względem Ciebie nie do zatrzymania. Bo ja jestem Pan, Twój Bóg, i jestem z Tobą teraz i na wieki. Proszę, jeśli to boskie przesłanie poruszyło Twoje serce, zostaw lajka i subskrybuj nasz błogosławiony kanał.